Tradycyjnie podczas Dni Chrzanowa nie zabrakło imprez sportowych zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.
Rywalizację sportową podczas Dni Chrzanowa rozpoczęły młode siatkarki, które wzięły udział w ogólnopolskim turnieju minisiatkówki z okazji Dnia Dziecka. Zawody były ostatnimi z cyklu PMOS Mini Volley Ligi 2013. W turnieju uczestniczyły drużyny z Chrzanowa, Andrychowa, Katowic, Krakowa, Libiąża, Oświęcimia i Tychów. Zawodniczki rywalizowały w dwóch kategoriach: jedynek i dwójek siatkarskich. Wśród jedynek najlepsza okazała się Julia Kasprzyk z PMOS-u, która tym samym zwyciężyła w całym cyklu, wyprzedzając w klasyfikacji generalnej Izę Grześko z Mosir Oświęcim. W kategorii dwójek zwycięstwo przypadło drużynie z Andrychowa, która na finiszu rywalizacji zdołała utrzymać przewagę nad zespołem chrzanowskiego PMOS-u w składzie Estera Sośniecka i Anna Piegza. W sobotę Chrzanowski Klub Karate i Dalekowschodnich Sportów Walki zorganizował ósmy turniej Karate Kyokushin z okazji Dnia Dziecka. Podczas ceremonii otwarcia sensei Jan Mąsior poprowadził prezentację technik karate, w której uczestniczyli wszyscy zawodnicy oraz trenerzy. Po wyrecytowaniu przysięgi dojo zawodniczki z Libiąża pokazały synchroniczną walkę z cieniem kata. Nie zabrakło też tameshiwari, czyli pokazu łamania desek. W turniejowej rywalizacji wzięło udział 82 młodych zawodników w wieku od 5 do 15 lat z Chrzanowa, Libiąża, Chełmka oraz Katowic. Wszyscy młodzi zawodnicy zostali podzieleni na 15 kategorii ze względu na wiek oraz stopień zaawansowania. Podczas zawodów prezentowali swoje umiejętności początkowo w półfinałach, a najlepsi również podczas walk finałowych. Dzieci startowały w trzech konkurencjach: walk kumite bez kontaktu, z lekkim kontaktem oraz kata. Również w sobotę, mimo niezbyt sprzyjającej aury, na boiskach przy ulicy Wyszyńskiego odbyły się otwarte mistrzostwa Chrzanowa w siatkówce plażowej kobiet. W zawodach, które są zaliczane do cyklu Grand Prix Małopolski, wzięło udział 7 par z Chrzanowa, Krakowa i Dąbrowy Górniczej. Choć zła pogoda odstraszyła większość zainteresowanych par na chrzanowskie boiska zawitały wielokrotne mistrzynie Polski Magdalena Szczytowicz i Katarzyna Urban oraz akademicka mistrzyni Polski chrzanowianka Iwona Urbańczyk w parze z Moniką Norys. Dwójki podczas zawodów walczyły w jednosetowych pojedynkach na zasadzie każdy z każdym. Faworytki nie zawiodły. Katarzyna Urban i Magdalena Szczytowicz, reprezentujące barwy MMKS Dąbrowa Górnicza, wygrały wszystkie swoje mecze i tym samym wywalczyły tytuł oraz puchar i medale. Drugie miejsce zajęła chrzanowska para Katarzyna Zubik i Barbara Sroka, zaś na najniższym stopniu pudła uplasowały się Iwona Urbańczyk i Monika Norys. Już tradycyjnie akordem kończącym imprezy sportowe podczas Dni Chrzanowa był bieg cabanów. W tegorocznej jego 29. edycji wystartowało ponad 80 zawodników w różnym wieku. Dzieci i młodzież miały do pokonania trasę od 400 do 1000 metrów, zaś dorośli blisko 9 kilometrów. Organizatorem biegu był Klub Orły Chrzanów.